Say, I called.
Dzwoniłem do szpitala.
They told me the boy's off the critical list.
Powiedzieli, że chłopak przeżyje.
Look, I'd like to propose to the membership that the union pays all his medical bills.
Związek może pokryć koszty leczenia.
That's not necessary.
Nie trzeba.
But, thank you.
Ale dziękuję.
Senator,
Senatorze,
you want somebody to testify those gorillas were sent by Jake Logan, the national office?
chce pan, żeby ktoś zeznawał przeciwko bandytom nasłanym przez Logana?
I'll testify.
Mogę to zrobić.
You mean that?
Naprawdę?
Yeah, when they showed up, I don't know if I could have kicked their butts out of town, but I should have tried.
Gdy przyjechali, nie wiedziałem, czy zdołam ich przegonić. Ale powinienem chociaż spróbować.
Why didn't you?
Because
Dlaczego pan nie próbował?
there's a guy running a local up in Denver.
Bo podobna sytuacja była w Denver.
Same kind of situation.
Facet wysłał Logana do diabła i skończył w beczce po ropie na dnie rzeki Colorado.
Guy says to hell with you, Logan. Ended up in the bottom of the Colorado River stuffed in an oil drum.
Did they threaten to do that to you?
Grozili czymś panu?
Oh, look, if it was just myself, okay.
Gdyby chodziło tylko o mnie.
I'd take my chances, but I've got a daughter.
Ale mam córkę.
All right, look, we'll see that she's protected.
Dopilnuję, żeby miała ochronę.
About the strike, cost of living business.
A jeśli chodzi o strajk, chce pan o tym porozmawiać?
Want to talk?
I always have.
Oczywiście.
Okay, then.
Dobrze, to pogadajmy.
Let's talk.
Oh, I'm sorry.
Przepraszam.
I didn't want to disturb you.
Nie chcę ci przeszkadzać.
There's not supposed to be any visitors, but I've got a friend who's a student nurse on the floor.
Nie wolno ci odwiedzać, ale wpuściła mnie koleżanka.
She let me through. Told her all I wanted was to peek in and look at you.
Powiedziałam, że chcę cię tylko zobaczyć.
Come in.
Wejdź.
Oh, I don't think I better.
No.
Sama nie wiem. W porządku.
Come in.
Wejdź.
Thanks for helping out with those Deerhearted people.
Dzięki za pomoc przeciwko tym draniom.
It was horrible.
To było straszne.
How do I look?
Jak wyglądam?
Romantic?
Romantycznie?
When I was a kid,
Na pierwszej randce poszedłem z dziewczyną do kina na film wojenny.
first time I ever took a real live girl out on a date. We went to this World War II movie, and the hero got wounded. He had this bandage on his head.
Bohater miał zabandażowaną głowę, a ona uznała, że to takie romantyczne.
Now, she said it looked romantic.
I like you better without it.
Wolę cię bez bandaża.
Huh?
Serio?
How much better?
To może warto go zdjąć.
If you make it worth my while, I'll take it off.
Listen, I'm sorry about that day on the picket line when I...
Przepraszam za tamto zajście na pikiecie.
Get it.
Nieważne.
Does Billy know what happened?
Billy wie, co się stało?
Probably not. He's in New York.
Chyba nie. Jest w Nowym Jorku.
Oh, then you haven't talked to him lately.
Ostatnio z nim nie rozmawiałeś?
Mm-mm. Why?
A co?
No reason.
Nic.
Just wondering.
Tak pytam.
What do you think about it?
Co o nim sądzisz?
I don't know. He mixes me up.
Trudno powiedzieć.
I don't know what I feel, and feelings are what I go by.
Nie wiem, co czuję, a dla mnie liczą się uczucia.
How about me?
A ja?
Got any feelings about me?
Coś do mnie czujesz?
Yes.
Tak.
Strong ones?
Coś poważnego?
Yes.
Tak.
I saw those men hitting you, and I realized I can't stand to see you hurt.
Zrozumiałam, że nie chcę, abyś cierpiał.
That's how I feel about you.
Też czuję coś podobnego. Chodź tu.
<clears throat> I was just leaving.
Właśnie wychodziłam.
All right, I'll tell you what we do. <clears throat> We'll give you the same cost of living clause as the auto.
Dodamy klauzulę o wyrównaniu kosztów utrzymania, jak w przemyśle motoryzacyjnym.
That's a pretty good one.
I don't know how we'll manage it.
To sporo.
That's our problem. That's fair.
Nie wiem, jak damy radę, ale to mój kłopot.
If we can't afford it, we shouldn't be in business.
Jeśli nie będzie nas na to stać, wypadniemy z branży.
Ah, boy, it'll feel good to finally give it to those fellas.
Miło będzie im dokopać.
Scotty, let's take them on together.
Zabierzemy się za nich razem.
Well, I must be getting old. Find myself starting to like a boss.
Starzeję się. Zaczynam lubić własnego szefa.
Time to retire.
<sighs> Scotty, how long you been a union man?
Od dawna jest pan w związku?
1930.
Od 1930, kiedy wszystko zeszło na psy.
The year everything finally hit the skids. We ended up working 12-hour shifts for $1 a day.
Harowaliśmy 12 godzin za dolara dziennie.
My father owned a little bakery.
Mój ojciec miał małą piekarnię.
12 hours a day was nothing to what he worked.
Pracował znacznie dłużej.
I should have joined a union.
Powinien zapisać się do związku.
He always thought of himself as an independent businessman.
Uważał się za niezależnego przedsiębiorcę.
Never quite lost the dream that God or somebody would make him rich.
Marzył, że Bóg lub ktoś inny uczyni go bogatym.
Oh, no.
Ja zapłacę.
Here, you take it. I can't do that.
Weź, ja nie potrafię.
No, no, no. Come on. Give it another try.
Spróbuj jeszcze raz.
Excuse me.
Przepraszam.
Hold your breath when you fire.
Trzeba wstrzymać oddech i łagodnie pociągnąć za spust.
And you don't pull the trigger. You just squeeze it gently.
Delikatnie nacisnąć.
Squeeze it.
Spróbuj.
Come on, try.
Okay.
Dobrze.
Squeeze gently.
Delikatnie nacisnąć.
<laughs> I hit it, I hit it, I really hit it.
Udało się.
Well, that's not quite close enough to win a cigar, but it's not bad for a starter.
Nie wygrasz cygara, ale było nieźle.
<laughs> Hey, thanks.
Dzięki.
Another round.
Jeszcze raz.
Oh, come on, honey, hold it.
Daj spokój.
The strike keeps going on longer, you're gonna have to save that money.
Jeśli strajk potrwa, trzeba oszczędzać.
What were you telling me about the strike up at the Westco plant?
Mówicie o strajku w Westco?
Yeah, I read about it in the papers, but are you people involved in that?
Czytałem w gazetach. Wy też strajkujecie?
Yeah, both of us.
Tak.
And I came to town looking for work.
Przyjechałem tu szukać pracy.
That's some great timing, isn't it?
Ale się wpasowałem.
What a break.
Ale numer.
They had a little bit of excitement on the picket line, I heard, huh?
Słyszałem, że doszło do jakiejś bójki.
Big fight.
Całkiem poważnej.
That kid got hurt.
Yeah, the nephew of the boss, Senator Jordache.
Jakiś dzieciak oberwał? Bratanek szefa, senatora Jordasza.
Oh, yeah. Yeah, Jordache.
A tak, Jordasz.
Boy really got racked up. He's in the hospital.
Poturbowali go, jest w szpitalu.
Yeah.
Look, I know you guys are on the other side, but I always thought Senator Jordache was a very nice guy.
Wiem, że jesteście po drugiej stronie, ale senator wydaje się miły.
I mean, what you read about him in the newspapers.
Czytałem o nim w gazetach i nawet na niego głosowałem.
Well, I voted for him.
You're not from around here?
Nie jesteś stąd?
Upstate.
Ze środkowego stanu.
<laughs> Wow, that was really fantastic.
Niesamowite.
Thank you.
Dzięki.
Right. I think you owe me something.
Jesteś mi coś winien.
How about the elephant?
Może słonia?
For the lady.
For me?
Dla damy. Dla mnie?
Yeah.
Wow, thank you. That's really sweet.
Dziękuję, jak miło.
You guys have a good evening, huh?
Życzę miłego dnia.
Yeah, thanks. You too.
Right.
Dzięki.
Bye.
Nawzajem.
Wait till my mother sees this.
Ciekawe, co powie mama.
That's what I like to see. A man trying to get himself educated.
To mi się podoba. Warto dbać o wykształcenie.
Roy Dwyer!
Roy Dwyer.
Hey.
Oh, man. <laughs> Incredible.
Niesamowite.
What are you doing in Whitby?
Co robisz w Whitby?
Hey, well, I saw the story on the news. I figured I better get up here and check you out.
Dowiedziałem się o wszystkim z telewizji i postanowiłem sprawdzić.
I expected to see you all mangled up like hamburger.
Myślałem, że będziesz zmasakrowany, a nieźle wyglądasz.
What are you doing in the hospital? You look good.
So do you.
Ty też.
<laughs> Incredible.
Nie wierzę.
Well, come on. Let's have it.
Mów, gdzie byłeś, co robiłeś?
Where you been? What have you been doing?
Oh, I've been shipping out Hong Kong, Mozambique.
Pływałem. Hongkong, Mozambik, wszędzie.
You seen Kate?
Widziałeś się z Kate?
About 6 months ago, when this old bucket I was on put it to
Pół roku temu, gdy zawinęliśmy do San Francisco.
How is she?
Co u niej? W porządku.
He's fine. Real good.
She's not planning on marrying again?
Nie chce wyjść za mąż?
Hey, it's kind of hard on a lady after having your dad as a husband.
Trudno znaleźć stosownego kandydata.
Ain't too many guys gonna fill Tom's shoes.
Niewielu facetów dorównuje Tomowi.
Hey, I haven't told you the real big news.
Nie powiedziałem ci najważniejszego.
What?
Tak?
Well, I stashed away my share of the Dover's yacht when we sold your dad's boat, and I've been putting a little away for the past 5 years, and,
Odłożyłem swoją część ze sprzedaży jachtu twojego ojca. Przez 5 lat oszczędzałem i...
What?
Co?
<laughs> I'm getting a boat of my own.
Kupuję własny jacht.
Hey, that's beautiful!
To wspaniale.
Well, I'm gonna need somebody to crew for me.
Będę kompletował załogę.
What do you say?
Co ty na to?
If you knew how many times I dreamed about being back on the water,
Często marzyłem o powrocie na wodę.
Now, if Kate decides to come back east, you just might be able to talk her into signing up.
Jeśli Kate przeniesie się na wschód, możemy ją przekonać, żeby się zaciągnęła.
it'd be like the old days.
Jak za dawnych czasów.
Only,
Tylko
Only what?
Tylko co?
Rudy's got kind of a rough situation on his hands.
Rudy ma teraz trudną sytuację.
You kind of dig him, huh?
Lubisz go?
He's done a lot for me.
Dużo dla mnie zrobił.
Is that the only reason?
To jedyny powód?
Well, there's a girl.
Jest też dziewczyna.
There's always been a girl.
Zawsze była jakaś dziewczyna.
You serious?
Tak na serio?
Oh, it hasn't gone that far yet.
Jeszcze nie do końca.
Yeah, but you'd like it too, huh?
Ale chciałbyś?
Well, okay.
Powiedzmy, że oferta stoi.
Looks like I'll, suppose I have to make this an open invitation.
Jeśli coś się zmieni i zechcesz się wynieść, zawsze masz miejsce na łodzi.
Now, if the situation changes and you feel like cutting out, you know you got yourself a boat waiting.
Thanks.
Dzięki.
Now, you give me a call, right?
Dzwoń do mnie.
And you come and see the boat and bring your lady.
Przyjedź obejrzeć łódź i weź dziewczynę.
What?
Co?
I'm just trying to decide whether or not to lay something on you.
Zastanawiam się, czy ci powiedzieć.
I guess I should, unless Rudy's already told you.
Powinienem, jeśli Rudy tego nie zrobił.
About what?
O co chodzi?
Falconetti.
Falconetti.
What about him?
Co z nim?
Well, he's out of jail and back in the country.
Wyszedł z więzienia i wrócił do Stanów.
You're telling me something. What are you telling me?
Coś chyba sugerujesz.
Just to bear it in mind, that's all.
Żebyś o tym pamiętał.
I ran into an old shipmate who saw him and said that the way Falconetti's got it figured, he never set up killing your dad.
Spotkałem kumpla, który z nim gadał. Falconetti twierdzi, że nie zabił twojego ojca i że to on jest ofiarą.
It's like he was the victim.
He was the...
Hey, he's sick, man. I mean, really twisted.
Jest chory, szurnięty.
I know the cat.
Znam go.
He's never gonna forget who it was got him put away.
Nigdy nie zapomni, kto go posłał za kratki i spróbuje się odegrać.
He's never gonna quit trying to get even.
With Rudy.
Na Rudim.